Dobra, już jestem, widzicie? I co wy tak panikowaliście, ej? Musiałem zresetować po prostu router i to wszystko. Ej, Krysiu, co? Cykowa. Pisz sobie... To zaraz. Co wpiszę, okej? No musiałem zresetować komputer, no co mam poradzić? To komputer, ja musiałem wszystko zresetować, tak? Bo przez chwilę nie miałem internetu i dlatego mnie przerwało, tak? Musiałem zresetować komputer, musiałem zresetować router, musiałem zresetować wszystko, tak? Nie panikuj, Kucykowa. Już wszystko powróciło do normy. Więc spokojnie. Proszę mi się tu wyluzować, a nie się spinać. O, i jest bardzo dobra. Czy nie taka dobra? Co jest? Na razie bez muzyki, bo musi mi się net ogarnąć. Krysiu na TS-a wbijam. I nie płacz.
Lucykowa to fajny... Co? Fajny taniec, no. Okej, nie kumam, o co chodzi, ale okej. Jezu, niech to szybciej się wczytuje, to GTA. O, już mam puszczą ekran. To fajne. Kłak jesteś? Kłak chyba poszedł do sklepu. Dawać suby, dokładnie. Lucykowa to mój menadżer normalnie. Takie pytanko, chcecie taki więcej live'ów, na przykład jak kiedyś było z grilla albo coś takiego? Albo pokazać na przykład gdzie ja... A nie, to właśnie sensu by było. A jak? No. Jak już się kurde internet odlogował, czy nie? Jest piękna. Gigabajt na sekundę. Jak ten żur spod biedry. Pany. Ale z jakich rzeczy? Że co, mi padł net? O to ci chodzi? I co, ja mam vloga o tym robić? Bez przesady. Jutro wam mogę pokazać, jak koszę ogród. <laughs> Dzień.
Ta, rachunek zapłaciłem, zapłacony na plusie 3 miesiące, więc wiesz. Jak to moje to. Ale no dobrze, bardzo dobrze. Było, jakie było? Twoje nadal. Many wbijaj na GTA, nie w tle. Ja jestem na TS-ie. Chyba, że do ciebie mam wbić, okej. Uwaga, 5, 4, 3,
Disconnected.
2,
Connected.
1.
Channel switched.
Wbijajcie na wszystkie kanały. O.
Siema.
4, 3.
Witaj.
Przedstawiam Manego. Czekaj.
Siema!
Siema.
Przedstawiam Manego. Szascha jakiegoś. A no.
Siema.
Hetlix.
Elo.
I Kusiu, witam. Ej, co to się dzieje na moim podwórku? Czekajcie chwilę.
Widzowie tego przyszli.
Czytuj się, Krzysiu.
Live się spółnił. Widzowie przyszli pod dom. Poczekaj, bo mam gości ze dwóch.
Krzyścio! Dawid! Bagi, Bibi! Do domu! Ale już!
O, Łysia dzieci woła.
Dobra, jestem.
Dzieci wołałeś?
Ta, no. Tego małolata to normalnie złapię za kurde. Dobra, nic nie mówię. To znowu mówię pan to. No widzisz?
Czemu ja się tu pojawiłem? What the fuck? Co się stało się? Wow. Jak on może ma na ciebie? Skowa jesteś pewna, to patrz. Patrzaj i się uczaj, nie? Ty nawet nie wiesz, kogo przyjmujesz? Oj, oj, oj. Chwila, chwila.
Ty jesteś w prywatnej sesji, czy nie?
Nie, w publicznej.
Dobra, już jestem.
Patrz teraz, ja ci coś napiszę. Takie na przykład siema. Cykowa. Dzięki za suba. Czekajcie, ja nic nie widzę teraz, kurde! Chwila, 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 chwila. Pro Xus, dzięki za suba.
Dobrze,
I co, kucykowa, zdziwienie? Kurczka. Siema, siema, siema. Pro Xus, skąd mam wiedzieć? A, to ja widzę, że Kucykowa tutaj gwiazda się robi. Akwak. No dochodzicie, panowie, czy nie?
No już, chwila, moment.
Poprosiłeś ładnie. Poza tym u ciebie na sesji są cheaterzy, wiesz.
No właśnie widzę.
Znaczy ja muszę mieć zaproszenie, bo nie mam dostępu.
Czemu ty właśnie nie masz jeszcze mnie znajomych, ty? Weź mi wyślij zaproszenia ci.
No to już wbijam, masz do znajomych, tutaj mam
Co, no i jak? <laughs> Nie kumam, czekaj zaraz.
O co tu chodzi?
Zdrowe czyni.
O dobra, wysłałeś mi zaproszenie. Społeczność. Zaproszenia do znajomych. Pewnie, że
Gdzie ty szukasz, jak on się nawet do społeczności nie wlicza?
wystąpił błąd, przepraszam. What the fuck?
Mówiłem. <laughs>
Bo ty taka mała gwiazdeczka kucykowa jesteś. Ej, ja nie chcę levela, żeby on mi zwiększył ani nic. Ej, ja już wychodzę chyba z tej sesji. Online.
Załóż tylko dla zaproszonych.
Poszukaj nową sesję. Puścił pod czym czy na Facebooku. Kucykowe sobie. Dobra, kumam, no. Nie, ja nie chcę sobie dodawać levela. A ten. Tak, kucykowa jest piękna, no. Jezus, znów moje psy, zaraz wracam. Co to, czekajcie, zaraz wracam.
User joined your channel.
Kurwa, mogłeś przecież kurwa napisać, że zmieniacie TS, a nie kurwa se poszedł kutosiarz.
Od 15 minut pisałem,
Nie wiem.
Siemano.
żeby wbić tu.
Ja dołączyłem do tej sesji niby.
Ale mnie nie było przed kompem, poszedłem do sklepu. Halo. No. Mam coś nowego, fajnego, chłopaki.
No,
Co masz?
Zobaczycie.
Nowe cheaty?
Słucham?
Nowe cheaty może co?
A jak? Chuj już widział, co to jest, kurwa. Tak mu grę zbugowałem, że aż musiał, kurwa, na nowo włączyć.
Dobra, witam, witam, witam. Bardzo niskie samoocena ci powiem.
Nie, Kusiu?
Kucykowa. Ej, nie obrażać tutaj kucykowej. Moje małe rodzynki.
Grubo widzę.
Ej, dobra, to ja to nie wiem.
Kucykowa, nie przejmuj się, on po prostu nie może mieć takiej dupy jak ty.
Czego nie może być?
Ej, ja tu z widzami gadam, nie podsłuchujcie nas, ty. <laughs>
No, kurwa dziwne, żebyśmy tego nie słyszeli. Kurwa.
Cicho, szaty.
Mów, bo kurwa wejdę i dam ci dislike'a, kurwa.
Ty nie jesteś w mojej sesji.
<laughs> Piękne. To znów mi furę ktoś ukradł albo wysadził, albo co.
Przejebane mordo.
Ile jest tam osób u ciebie w sesji?
Najpierw zapytaj się, co Bully robi.
Ile osób chce?
No już wchodzę na sesję.
Wchodź, to nie ty byłeś?
Nie, ja dopiero mam dołączanie do GTA Online.
Aha.
Kurde, wszystko co się dzieje na serwerze to moja wina jest, nie?
Dziwne.
No nie?
Kucykowa, co się stało się?
No nie.
Ej, Kwak, ty obrażasz kurwa moją kucykową, ej.
Coś dla beki powiedziałem, kurwa, przyjebale jebane.
Czy słyszałaś kucykowa, on dla beki, ty. Czekaj, co ja miałem zrobić? No i teraz zapomniałem, co ja miałem... Aha.
Hello, this is Morse Mutual Insurance.
Dobra, jestem na sesji z Kusiem ogólnie.
O, widzisz?
Tak?
Okay.
Serio?
Tak.
O kur...
To już wiemy, na którą sesję nie wchodzić.
Zaraz dołączę do was.
Ile ja mam aut wysadzonych? Ja pitole.
Ej, no...
Znajomi.
To serio? Ja nie mogę tam dołączyć, to jest za dużo niby pełno.
Morse Mutual, we're here to help.
Dołącz do gry, do Manego.
No, aha, fajnie. Nie wiem, do kogo ja mogę dołączyć? Ale Many, ja jestem chyba z Manem w sesji.
No to dołączymy do was po prostu.
Ja nie wiem w ogóle, gdzie wy, czy ja jestem z kimś w sesji, czy nie.
Nie, nie jestem z Manem w sesji.
Nie, zmień sesję.
A nie, jestem z tobą w sesji, ej.
Zmień sesję, dołącz do...
Z kim?
To jesteś z Kusiem czy z kim?
Z Manem.
No tak.
Wiecie co? Mam zero gotówki.
Czemu?
Wszystko wydałem.
Ale to masz zero na koncie, rozumiesz, nie?
Wreszcie zety będziesz miał.
Nie, zero ogólnie.
Jak ja mam tupeczkę jak cebula.
Zaraz będziesz miał.
Nie chcę od ciebie.
<laughs>
<laughs>
Co, moje pieniądze ci śmierdzą?
Sam prane.
Oj, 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 ja widzę, że tu kucykowa.
O Boże!
<laughs>
<laughs> Kto wbił?
Na pewno nie ja.
<laughs> Już wiem.
Dziękuję.
Nie ma sprawy.
Dziękuję.
Ej, no ja też chcę, czekajcie no. <laughs>
Ty już kurwa kuś nie ściemniaj, to ode mnie już tyle dostałeś.
Ja widziałem, ej ty, ja chyba o ile dobrze myślę, to ty miałeś tam no, jak patrzyłem na live, to ty miałeś ponad 200 milionów chyba, nie?
No przecież on tylko 200.
No bo usypałem, bo był na awku.
No bo to ty, to 200 milionów to...
Dobra, to go frizuj, go frizuj, nie dawaj mu kasy.
200 milionów to ja w 5 sekund, kurde, wydam. Co wy, kurde. 200 milionów to tak jak 2 złote.
Ej, <laughs> ktoś się cieszy bułę chyba. Nie wiem, ja sobie kupię tego Infernusa i tego Turismo śmieszy. Czemu nie?
Zygówki, chłopaczek. Co się stało się? Co się znów stało się? Ej, ty. Co się stało się? Ej. Nie kłócić mi się tu, bo zaraz zrobię porządek każdemu w klapsa w dupę do... Nie, no dobra, to trochę źle brzmi.
Będzie czystka.
Dobra, wystarczy wam.
No wystarczy, wystarczy.
Ejo. Siema Jakub.
Ale ile... Czekaj, ile ja mam tak, to bo ja nie widzę.
O, Jakub też zostawił suba, bo pamiętam go.
Nie wiem.
Jak będzie dzisiaj 50 subów, to normalnie.
Ej, to jakby takim czymś jedziecie, to ja też jakieś wezmę, fajniejsze. To chwila, moment.
Ojeju, chyba laga z dostałeś.
Słuchajcie, jak będzie dzisiaj 50 subów, to normalnie zesram się z gad z tej radości.
Co to? Co to się stało?
Chyba ci laga tam zrobiło, co?
Nie, nie dostałem laga. A nie, mam laga, ej.
Ojejko.
Oj, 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 oj.
Mogę ci nawet grę skraszować, jak chcesz.
Nie, nie rób mi tego. My się lubimy, nie?
No tak, jakbyśmy się nie
Zaraz się...
<laughs>
lubili, to bym ci pieniędzy nie dawał.
No nie.
Nie, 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 Tymon, nie, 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 nie
Dobra,
A czemu taki
wbijaj.
jedziemy do mnie do garażu.
samochód ciągle jeździ, halo?
Ja nie chcę mieć fałszywych kont. Ej, ja chcę mieć prawdziwe osoby. Nie, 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 ej.
Mogę dać całemu serwerowi laga, jak chcesz.
Nie no, wiesz, bo ja muszę teraz tam dojechać do siebie do biura.
To wejdź do mnie, ja cię podrzucę, będzie szybciej.
A ja się wolę przejechać, wiesz, bo przy okazji ten samochód przerzucę tam.
O, sorry.
O, i przy okazji doszedł mi Turismo.
O, widzę, że tu jakieś randki się szykują może. Co to jest 200 milionów?
To teraz te 6 milionów dałeś każdemu, nie?
Dokładnie, Tymon, co to jest 200 milionów? Kurde. Pff. Jak 2 złote, nie? GTA.
Dawaj, many, ścigamy się.
Ja z tym nie mam mogłem wziąć drugiego, to bym się mógł ścignąć.
Spokojnie, ja i tak mam dodane do akceleracji.
Ej, Kuckowa w ogóle, halo, Kuckowa jesteś? Bo coś się nie odzywasz?
A gdzie ty, Kłysiu, się zapodziałeś?
No ładowanie mam ciągle. W ogóle jakiś dzisiaj...
No jak ma rudy komputer, to go długo ładuje.
W ogóle mam ten, jakiś dzisiaj problem z internetem.
Ja na twoją cześć nawet rudy dym z opon sobie wziąłem.
Co?
No nie, co to, jakie to złe.
A ja nie słyszałem w ogóle, co on powiedział.
No, może i dobrze.
Mam podobny do ciebie dym spod opon. To znaczy rudy, nie?
No widzisz.
Ojejku, chyba wszystkich zlagowało, co?
Ej, bo mi auto tam spierdoliło.
Chyba wszystkich zlagowało przez przypadek.
Ej, auto mi spierdoliło.
Ej, nie przeklinać mi tu do cholery. O Jezu, już tu piszą pismo.
Ja już widzę, jak ty się już normalnie...
TP do ciebie.
No nie, wiedziałem.
Kuczykowa uciekła. Ej, czemu Kuczykowa uciekła? Zaraz przyjdzie z powrotem.
Nic się nie zmarnuje, nie?
No nie, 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 ja taki nie jestem, spokojnie. Czekaj, bo ja się najechałem na coś. To gówno. Ej, czekaj, wysiadło mnie.
<laughs> Skikowałem was z samochodu wszystkich.
Ej, dobra, bo ja chcę stuningować auto, daj mi chociaż auto stuningować.
Jeszcze bądź GTA, ale pięknie.
To ja ci mogę stuningować, jak chcesz.
Ale jak, w sensie... Wszystko...
Będziesz miał full upgraded.
To dawaj. A później se wizualnie zrobię.
Chwila, bo ja tutaj już nie wyrabiam, czekaj, bo mi telefon, kurde, coś.
To ja sobie zrobię złote takie, wiesz, że się...
Jezu!